Zapraszam na Tele L P S. Witam Was, jestem Mimi i zapraszam Was na teleturniej L P S. I oto pierwsze pytanie. Yy, zanim podam te pytanie, najpierw przyjrzyjcie się temu czy temu. Yy, jeśli znacie odpowiedź, zadzwońcie pod numer jeden cztery dwa trzy trzy pięć lub wyślijcie S M S na numer jeden dwa cztery cztery. Więc teraz spójrz, yy, zrzućmy okiem na to zadanie. Yy, między tymi yy, te literki tworzą nazwę pewnego ptaka. Kto wie, jaki to ptak, niech zadzwoni pod numer jeden cztery dwa trzy trzy pięć lub wyśle S M S jeden dwa, pod numer jeden dwa cztery cztery. Czekamy. Pytanie cały czas widać. Numer także. Halo? Kto zna odpowiedź? Dzień dobry. O, jak masz na imię? Kasia. O, witam, Kasiu. Czy znasz y, odpowiedź na to pytanie, rozwiązanie do tego zadania? Tak, tu piszę B, R, W, L, E, U. Y, przykro mi, ale to nie jest prawidłowe rozwiązanie. Y, ale tak tu jest napisane. Ale tu trzeba połączyć y, w różnej, bo tu są, y, jest taka rozsypanka literek i trzeba połączyć jakoś te literki. Więc przykro mi, ale ci się niestety nie udało. U, szkoda. Do widzenia. Do widzenia. Więc czekamy na zwycięzcę. Można wygrać dwieście złotych za to zadanie. Przypominam numer jeden cztery dwa trzy trzy pięć lub S M S jeden dwa cztery cztery. Czekamy. Tylylily. Halo? Dzień dobry. O, dzień dobry. Jak masz na imię? Ja mam na imię Basia. Dzień dobry, Basiu. Czy znasz rozwiązanie do tego zadania? Tak. Tu jest napisane wróbel. Ślicznie! To jest prawidłowe rozwiązanie te, do tego zadania. Wygrywasz dwieście złotych. Juhu! Nie wie pan, jak ja się cieszę. Wiem, wiem. Dobrze. Więc zada- y, oto rozwiązanie zadania. Wróbel. Najpierw W, R, U zamknięte, B, E oraz L. Świetne rozwiązanie. To prawidłowa nazwa ptaka. Więc teraz poprosimy zadanie numer dwa.
Mamy tutaj cztery serca. Każdy ma swój numer. Które serce różni się od in, od y, wszystkich? Jedno serce odróżnia się od pozostałych. Które to? Numer jeden, dwa, trzy, czy może cztery? Jeśli ktoś zna odpowiedź na to, y, jeśli ktoś zna rozwiązanie do tego zadania, proszę dzwonić pod jeden, cztery, dwa, trzy, trzy, pięć lub wyślę S M S jed, po <clears throat> jeden, dwa, cztery, cztery z treścią zadania, rozwiązania. Więc pokażemy jeszcze raz to zadanie. Kto zna rozwiązanie do tego zadania? Halo? Dzień dobry, nazywam się Edward i znam rozwiązanie do tego zadania. Dobrze, proszę podać rozwiązanie. Różni się od innych numer cztery. Jak to cztery? Cztery, tak. Nie wiem dlaczego, ale myślę, że cztery. Przykro mi, ale to nie jest prawidłowe rozwiązanie. Niestety, ale panu się nie udało. Czekamy na następny telefon. Halo? Dzień dobry. Dzień dobry. Jak masz na imię? Mam na imię Kropka. Proszę, czy znasz rozwiązanie do tego zadania? Tak. Ta, to jedno serce, które, wyru- które wyróżnia się od pozostałych, to numer trzy. Gratulacje, wygrywasz czterysta złotych. To zadanie było warte czterysta złotych. Gratulacje! Juhu! Dobrze, mamy kolejnego zwycięzcę, więc teraz musimy, <clears throat> musimy podać kolejne zadanie. To zadanie nosi numer trzy. Kto się zna na psach, niech przygotuje telefon. O, y, jeszcze raz podaję numer. Kto zna rozwiązanie, kto będzie znał rozwiązanie, niech zadzwoni na jeden, cztery, dwa, trzy, trzy, pięć. Ym, albo wyślę S M S, o tre, ten, o, w, treść, w treści wpiszę rozwiązanie na numer jeden, dwa, cztery, cztery. A to zadanie numer trzy. Który z tych psów to dalmatyńczyk? Numer jeden czy może numer dwa? Który z tych psów to dalmatyńczyk? Kto wie? Numer jeden czy może numer dwa?
Tylilit, tylilit. Halo? Dzień dobry. Ja znam rozwiązanie do tego zadania. A jak masz na imię? Mam na imię Kleopatra. Dzień dobry, Kleopatro. Yy, może podasz, który z tych psów to dalmatyńczyk? Numer dwa. Ja wprost uwielbiam dalmatyńczyki, ale to pudel. To nie jest dalmatyńczyk. Nie? Och, nie. Co to jest? No, więc zmarnowałaś swoją szansę. Czekamy na następny telefon. Przypominam, kto zna rozwiązanie, niech za- zadzwoni na numer jeden cztery dwa trzy trzy pięć lub wyśle S M S o treść, yy, w treści wpisze rozwiązanie pod numer jeden dwa cztery cztery. Przepraszam, że się mylę, ale dzisiaj mam kiepski dzień. Dryn, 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 dryn. Halo? Oh, hello, it's a Cleopatra. It's a call for for me deal. Uh, um, nie znam, nie znam, nie znam australijskiego, więc żegnam panią. Oh, no, it's a call for please take care. Oj, mm, mm, dobra. Więc może ktoś inny zna rozwiązanie do tego zadania. Tyli, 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 tyli. Halo? Dzień dobry. Dzień dobry, jak masz na imię? Ja nazywam się Tęcza. Dzień dobry, Tęcza. Czy wiesz, który z tych psów to dalmatyńczyk? No to proste. Nie wiem, jak inni ludzie mogli tego nie wiedzieć. Przecież to numer jeden. Oczywiście, że numer jeden. Wygrywasz sto złotych. Tylko sto złotych? Inne były więcej wart. Niestety, ale to zada- zawsze to jest tajemnica, jakie zadanie ile jest wart. Więc y, tym razem wygrywasz sto złotych. Więc teraz poprosimy następne zadanie. Który z tych plecaków jest bardziej dziewczęcy? Numer jeden czy może numer dwa? Kto zna y, rozwiązanie do tego zadania, niech zadzwoni pod numer jeden cztery dwa trzy trzy pięć lub niech wyśle S M S w treści wpisując rozwiązanie jeden lub dwa pod numer jeden dwa cztery cztery. Kto zna rozwiązanie? Tilililit, tilililit. Halo? Dzień dobry. Dzień dobry. Ile masz lat? Pięć. Pięć? Niestety nie możesz wziąć udziału w tym programie. Przykro mi. Do widzenia. Do widzenia. Dobrze, czekamy na kolejny telefon. Oto zadanie.
Przypominam, kto zna rozwiązanie, niech dzwoni pod numer jeden cztery dwa trzy trzy pięć lub wyśle S M S pod numer jeden dwa cztery cztery. Tylylylyt, tylylylyt. Halo? Dzień dobry. Dzień dobry. Jak masz na imię? Jestem, jestem... No kim jesteś? Spajki. I znam rozwiązanie. Bardziej dziewczęcy plecak, jestem z serduszkami, czyli numer dwa. Gratulacje, numer dwa to prawidłowa odpowiedź. Wygrywa pan pięćset złotych. Gratulacje. Fajnie, ale fajnie. Dziękuję bardzo. Teraz to będzie już ostatnie nasze zadanie. Oj, coś nam się popsuło. Ostatnie zadanie. Ym, nie będzie zbyt trudne i tym razem to już nie będzie tajemnica. Można zdobyć za to aż tysiąc złotych, więc proszę się skupić. Więc tak. Która z tych rzeczy może nas ochronić przed deszczem? Numer jeden, sardynki. Numer dwa, parasol. Czy może numer trzy, okulary przeciwsłoneczne? Kto zna rozwiązanie do tego zadania, niech dzwoni pod numer jeden cztery dwa trzy trzy pięć lub niech na, na, wyśle S M S pod numer jeden dwa cztery cztery. Kto zna rozwiązanie do tego zadania? Powtarzam. Numer jeden. Co nas może ochronić przed deszczem? Numer jeden, sardynki. Numer dwa, parasolka. No, czy numer trzy, okulary przeciwsłoneczne? Czekamy. Tylylyt, tylylyt. Halo? Dzień dobry, nazywam się Miauczek i znam chyba odpowiedź do tego zadania. Dobrze, więc powiedz nam, y, która z tych trzech rzeczy może nas ochronić przed deszczem? Myślę, że numer jeden. Mm, lubię sardynki. E, przykro mi, ale numer jeden to nie jest prawidłowa odpowiedź. Ja, no to skoro uważasz, że numer jeden to jest prawidłowa odpowiedź, to powiedz mi tylko, y, jak to możliwe? No, zje się sandyrki, sand, sardynki i nas obronią przed deszczem. Co za głupota, proszę pana. To nie jest żadna głupota. Pip, pip, pip. Widać, że się ten pan wyłączył. Dobrze, więc czekamy. Powtarzam numer jeden cztery dwa trzy trzy pięć lub S M S pod numer jeden dwa cztery cztery. Czekamy.
Tililili, tililili. Halo? Dzień dobry. Dzień dobry, jak masz na imię? Nazywam się Samantha. O, śliczne imię. Czy znasz odpowie- y, odpowiedź do tego zadania? Tak, to przecież najprostsze na świecie. Odpowiedź do tego zadania to jest numer dwa. Parasol może nas ochronić przed deszczem. Ym, a okulary przeciwsłoneczne przed, no, słońcem, a sardynki przed głodem. Dobrze, nie musiałaś nam tak tego tłumaczyć. Yy, mieliśmy tylko jedno yy, pytanie. Dobrze, dobrze, ale ważne, że w ogóle powiedziałam, nie? Tak, ważne. Więc ty wygrywasz tysiąc złotych! Juhu! To już było ostatnie nasze zadanie. I to koniec na dzisiaj. Zapraszamy na nasz program w, przyszłą, w, przyszły, w przyszłą niedzielę o dwudziestej drugiej trzydzieści. Więc żegnam i dobranoc. Tyry, ty, ty. Tyry, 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 tym. Wystąpiła Kotka Mimi, reżyseria Multimaka dwanaście. Zapraszam na inne moje filmiki. Tyry, tyry, ty, ty, ty.